Siemano mordeczki, z tej strony XxHunter_ Gaming, dzisiaj ze mną w odcinku jest Mateusz Gels, wbijacie do niego na kanał i...
Parkour KHGCF.
Dobrze, parkour KHGCF. I dzisiaj nagrywamy Mystery Drink Challenge. Tu mamy, już wam pokazuję, trzy takie dziury i w nich są napoje.
Na razie będę najłatwiejszy poziom.
Tu są napoje i my ich nie ustawiliśmy, tylko nasz...
Pomocnik!
Tego. Tak, pomocnik po prostu
Pomocnik, no.
Która jest za
nalał trzy rzeczy, o których nie
Tajemnicze.
kamerą.
wiemy co tam jest i gra y, polega na tym, że gramy we trójkę w marynarzyka, ten kto wygra wybiera sobie, który chce. 1, 2, 3, 3 i pijemy to.
1, 2, 3, 3.
I ten kto trafi akurat wodę, to y, dostaje punkt i gramy do pięciu.
I dostaję punkt? Okej.
Są różne gówniane napoje, więc.
Ta, są różne.
I nawet mamy ostry sos.
No.
To to lecimy, gramy w marynarzyka.
Dobra, dawać.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
Nożyk.
Kto wygrał?
Wy, wy, ja wygrałem, bo dałem, czyli ja wybieram, a wy sobie zaraz
A, to my z Iwem.
Jaki?
No.
wybieracie.
Iwo.
Ja biorę
No.
O.
dwójkę.
Okej.
Ale na razie jeszcze wygracie teraz i w- wszyscy bierzemy na trzy.
No, jeszcze my. Ma już marynarzyk.
Dobra, ja ci już tutaj podaję na... Dobra, poczekam.
Ja teraz wybieram, tak?
Ale weźcie gracie, żeby było widać. Y, Ty dałeś papier, dobra.
O dobra.
Ty, a ty kamień.
No, jeden papier, a Iwo kamień.
Więc teraz ty wybierasz sobie inny.
Nie wiem.
Y, jeden albo
Tutaj masz
Yy,
trzy.
ty, ty.
trzy wybieram.
Dobra.
Okej, masz wybrany ty.
Czyli dwa, trzy, jeden. Dobra.
Okej, masz wybrany
Dobra.
Co to jest do chuja?
ty.
Znaczy...
Yy, Alisa znalazł. Dobra.
O Jezu.
No dawaj. Te napoje. Właśnie to.
Okej.
To dla Iwa. Jedynka.
Ej, jak w każdym jest w oczy i ma wodę.
Okej.
Co? A, Iwa ma wodę. No.
Y, Dobra, proszę, masz swój
Dobra.
Czemu ten sok z ma jakieś czarne gówno?
soczek.
Nie, żebym jakimś rasistą czy coś, ale...
bo, bo, bo to w tym... Iwo, masz!
No kurde, najlepsze.
Iwo, masz!
Czyli Iwosz ma punkta, ale dobra. Co,
Ale
Czemu w tym...
czekaj, co to może być? Ej, co to jest?
spokojnie!
Co to jest?
To było w napoju!
Spirytus, co to jest?
To było w napoju.
O kurde.
Co to jest?
Dobra.
Ale to było w napoju!
To co to jest czarne gówno?
To skąd ja mam to kurde?
Ej, w ogóle udajemy, że nie wiemy co to jest, nie? Co to więc...
Pijesz?
Piję.
Matka.
Ja mam jakiś sok.
Tak. Ja mam wodę, bo czuć.
Dobre. Sok z ananasa jest dobry.
Ja mam jakiś sok, nie wiem.
Widzisz? I to czarne coś jest dobre. Dobra.
Pijemy to, wychodzimy z pokoju, a koleżanka przygotuje kolejne rzeczy.
Je.
Dobra, już druga runda jest, tam zostało coś pozmieniane, więc gramy znowu marynarzyka.
Dobra, druga runda.
Co ty masz jak jakiś głupi? Ty masz... Nie matko. Co ty robisz?
Dobra, gramy w mar... Dobra, powiedziałem.
Gracie marynarzyka?
No dawajcie.
Okej.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
Yy, teraz ma Iwo.
Czy ja, czy ja biorę ostatni?
Marynarzyk.
Ja biorę ostatni.
Uuu.
Żyg. On wybiera pierwszy, ty drugi, ja trzeci.
No.
Znaczy ja biorę to, co zostało.
Dawaj!
Ty bierzesz pierwszy.
Byłeś pierwszy.
Numer 3, numer 2, 3, 1.
Jeden.
On bierze jeden.
Nie! Jeden.
Bo ja, bo ja, bo ja położyłam w różne miejsca, to nie
Za późno powiedziesz.
Dobra.
jest tak, że w te same.
To Iwo, dawaj.
Jeden.
Trzy.
Dobra. Dobra, to Iwo wybrał sobie trzy.
Jest takie, jest takie zmienianie tego?
O nie.
No dobra,
Co?
No ma dwójkę.
dobra, to od razu mów numer.
Co?
Od razu mów numer.
Jedynkę.
Jedynka!
Jest. Ja nie chciałem jedynki, bo powiedział, że pozmienia, a jak w jedynce wcześniej była woda, więc tu chyba nie ma wody i będę miał wodę.
Okej.
W dwójce jest woda, a tam mówiła, że jest coś, no dobra.
A czy Przemek ma dwójkę?
Przemek.
No, ja mam dwójkę.
No to...
Dobra, ja wam teraz wam daję.
Teraz jest woda jak nic. Mówiłem.
O, to, to kto wybrał trzy?
Dobra, punkcik, Essa.
Iwa. Co to jest?
I co?
Nie, woda z ananasa. Z ananasa to tam S.
A ja?
Ty masz coś...
Nie, to jest ogórków.
Ketchup, ketchup!
O, fuck!
To jest woda z ogórków.
No to co Gabrysiu, zdrówko!
Tak!
To jest woda z ogórków?
No.
Zdrówko dla was!
Z ogórku?
Mhm.
Poga- po,
Nie ma za co!
A mam to same wypić?
Tak.
Kurwiło cię, tylko łyka biorę.
To weź chociaż ten, ale zdrówko, zdrówko.
Nie! Ale to no, nie, bo, y, bo później to będzie tutaj i jak ja naleję inne napoje, powiedz mi.
Dobra.
Ja miałem drugą szklankę.
Y, Po keczupie tak mieliśmy czyścić, bo wiesz, jest ketchupem.
No.
Dobra ta
Dobra.
Ty masz to wypić wszystko, dobra.
woda z ogórków.
Bierz, bierz
To
Nie, ja nie
wodę.
skąd? To mogłam ci ogórka dać.
wypiję wszystkiego, ja tylko łyka biorę. Nie widzę keczupu. Znaczy lubię keczup, ale nie sam.
No to bierz. No to bierz łyka.
Ketchup, dawaj. No łyka, wiesz.
Na kamerce.
Jak się zżygam, to nie nagrywajcie tego.
Nie, nie, bo musisz ten i tak na kamerce, że w ogóle wziąłeś.
No to e, proszę, masz tutaj wodę do...
Więc jak będziesz miał żygać, to później ten.
Proszę, ja ci daję wodę do popicia.
Dobra, bierz ten ketchup, a nie.
Kurwa, znęcacie się nade mną.
A ja to lubię, jak ty tak ro- pijesz.
Sam chciałeś ten, kurwa. O kurwa.
Ty jeszcze tego się nie napiłeś.
Łatwiutko widzowie, woda. No.
Masz tego. No ja ci daję tutaj wodę do popicia, a ty dalej nie chcesz się napić.
Trochę tak w gardle ostro, ale tak tylko przez chwilę.
Czy ty chcesz łapki w górę?
Tylko język to zamoczę w tym.
I tak mi to zostaw w tle.
Ale w ogóle nie jest
Nie, musisz wziąć takie
Nie!
ostre.
Łyk, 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 łyk,
łyczka, łyczka.
Kurwa.
masz to.
Bierz to sami ten, no bierz to.
Ej, a mogę to wycisnąć y, ketchup z tego, y, z tubki, bo mi obrzydza w tej szklance.
Dobra, nie.
Dobra, to bierz.
Masz. Proszę.
Tak na język. Żeby było widać, że bierzesz.
Naprawdę wy nie lubicie keczupu.
Nie widzę samego ketchupu.
Ej, tylko nie na obrus, typie.
Nie, co ty robisz?
Dobra, spokojnie.
Jeszcze tego. O, nie.
O kurwa, jak ja czuję ten zapach, to ja żygam.
Ale dawaj, musisz wziąć, musisz wziąć.
Ale ty nawet tego nie polizałeś, typie!
Musisz wziąć. Musisz wziąć.
Typie, ja ci tutaj wodę naszykowałam. To ja mam ci jak dziecko karmić?
Sobie popijesz, ale daj, no ale najpierw musisz wziąć. Ale najpierw musisz wziąć. Uwaga, ja, ja patrzę czy idzie. No dawaj. Poszło. Musisz, musisz przepchnąć.
Popij. Woda, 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 woda. Woda, szybko.
O, ale miał odwrót żygania, ja pierdolę.
Mhm.
Ej, on ma dziwne oczy.
Nie było tak źle.
I czerwone oczy, ale...
Tak.
Ja się patrzę na ciebie, ty to bierzesz i takie... I zrobiłem.
A ja się szykowałem, że to będzie obrzydliwe.
Ej, ale że kogoś tak ketchup od tego?
Jaka ja jestem dobra.
Dziwne. Ja w ogóle pierwszy raz widzę, że... Dawaj.
Nie widzę sobie go keczupu.
Zeruj to Iwo.
E, dobra, to jak, to idź to umyj, idź to umyj, idź to umyj.
Wymienię szklankę. Dobra.
Nie ma.
Jak nie chcesz, to już nie musisz, bo w sumie i tak wziąłeś łyka, więc...
Ja, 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 jak się zżygasz, to cię walnę.
Dobra.
No i co to ma być?
No ale ja wziąłem ten...
No to wylej to. Można to.
Masz? Dobra. Gabriel, muszę wylać sok.
Jeden, jeden mamy. A Gabriel... A właśnie, w ogóle widzowie nie powiedziałem kary, ale to się dowiecie dopiero na koniec. Gabrielu, na razie jesteś...
Nie chcę.
Na razie jesteś najbliżej kary, bo masz zero, my mamy z jeden po jeden.
Tu mam zero.
Ja nie chcę kary.
A nie wody.
No bo nie trafiłeś wody.
Nie, wy!
Dobra, czekamy na trzecią rundę, więc siema. Dobra, już jest trzecia runda. Na razie jest 1-1.
Co ty włączył?
<laughs> Nie wiem, co on odwala.
On włączył...
Dobra, gramy marynarzyka.
Sorry, nie pamiętam jak to się... O nie.
Marynarzyk.
Rynarzyk.
Nażyk. O!
Marynarzyk.
Marynarzyk. Jest. Iwo ostatni wybiera.
Iwo. Marynarzyk.
Marynarzyk. Co to jest?
To nożyczki były.
Dobra, jeszcze raz.
Marynarzyk.
Marynarzyk. Dobra, wybierasz pierwszy.
To co wybierasz?
Czemu w ogóle ten, kto wygra, wybiera pierwszy? The fuck.
Bo, bo możesz sobie wybrać, halo.
Mm. No jaki kurde wybierasz?
Bo ten co ostatni to nie ma wyboru i może trafić na
Jaki wybierasz?
A mogę sobie wybrać wodę, na przykład jaką chcę, czy co?
najgorszy, więc.
Nie ogarniam.
Musisz po prostu numerek.
Numerek!
Aha.
Wybierz sobie pierwszy numerek, o to chodzi.
Mm, trójkę.
Ja biorę.
Okej.
Teraz jedynka czy dwójka?
No to wiesz.
Się nie śmiałem, tam może być woda, więc.
Dobra, biorę trójkę.
Tylko, że cze- czegoś wam tam nie dałam.
Albo dobra.
Yy, ja biorę dwój, ja biorę dwójkę, ja biorę dwójkę.
Taki wam poziom dałam.
Ja biorę dwójkę.
No to, to numer trzy.
To ja jedynkę.
To mi zostaje jeden.
To dobra. To ja sobie biorę trójeczkę.
Dasz mi dwójkę?
Uuu, ps, ale
O, fuck!
O!
gruba!
Olej, ale malutko jest to.
No.
Dasz radę.
Ale...
Czy on... Ja jedynkę.
Uwaga, dwójka, dwójka. Kurde, no znowu on ma punkt.
Jedynkę?
Czy jedynka jest woda?
Nie.
Jak musi być jedna woda? What the fuck?
Zrobiłam wam... Zrobiłam wam poziom trzeci.
Nie, nie ma tak!
Co to było?
Nie zrobiłam wam trzeci poziom.
A wiesz, że w każdym musi być woda.
Wiem, ale ja tak poziom zrobiłam. Bo to ja mam cykować.
To resetujemy tą rundę. No olej wylewamy.
Mogę wam jedynie dać wodę do popicia, jak chcecie.
Resetujemy tą rundę.
Dobra, widzowie, staliśmy tak, że nie ma jak wody. Tu jest w ogóle jakiś osad. Tu jest śmietaną zmieszane?
Yy, bo to nie jest mleko.
Czy to jest jakieś skisłe mleko? Patrz.
Ja wam dałam...
Ja mam wodę zmieszaną ze śmietaną, patrz, tam są grudki. I jebie śmietaną trochę. Tylko śmietanką
To jest
No
dało.
śmietana.
śmietany dałam.
Dobra, no to tak, y, Gabriel wygrał w Marynarzyka, więc on dostaje po prostu punkt, a my i tak to pijemy, bo nie chce mi się.
Co w ogóle dają te punkty na koniec, bo ja nie wiem.
To, to, co to jest?
Kawa!
To jest mleko zmieszane z jakąś śmietaną.
Kawa!
A co, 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 co daje na koniec, co daje na koniec te punkty?
Kawa. Iwo pije kawę!
Dobra.
Co daje na koniec te punkty?
Ten, kto będzie miał ich najmniej, a gramy do pięciu, czyli ten, kto będzie miał najmniej, przegrywa i będzie
Iwo wypił całą kawę, ja nie mogę.
Myślałem...
kara.
Jaka?
Myślałeś, że kawa jest obrzydliwa?
Po, powiem na, jak już będzie kara.
Dobra, Gabriel, jeden łyk i masz popicie wody za darmochę.
Dobra.
Czekaj, odkręcę. Ja ci nie będę jak dzidzi oblewała.
Takie dziwne mleko.
Ja wypiłem... To myślałem, że to jest Coca-Cola, ale to jest kawa.
Na, na następnym razem wam dam wodę, niech wam będzie. A zostałam trudne poziomy robić.
Za każdym razem musisz robić wodę. To było.
Dobra, niech wam będzie.
Wodę i coś innego.
Ja z jakimiś grudkami.
Niech wam będzie.
Wypijesz ten olej, nie?
No bo y, ja, ja chyba tego nie, chyba ja tego y, nie
Dawaj na raz i popij, będzie łatwiej.
To w ogóle nie ma smaku, ale to jest taka konsystencja.
umyłam.
No Weź to na raz i popij.
Mogę jeszcze?
Ja płaczę tutaj.
Tak, płaczesz, płaczesz.
Jak To płaczę.
No dobra, dawaj.
Nie, ty masz po prostu oczy w łzach.
Dawaj.
Mogę spróbować?
Dobra, daj. Nie!
Nie!
Nie będzie otwierać.
Iwo!
Nie, ale nie, ale musisz, bo to jest twoje, więc musisz wypić.
Mamo, ma, dzie, dzieci może niech tego lepiej nie piją.
Jeden łyk jeszcze.
No to jeszcze jeden, a taki porządny, taki żeby pół było chociaż.
Ale on cały czas popija wodą, a my nie popijaliśmy.
Jeszcze z zamkniętymi ustami w ogóle, ale dobra.
Bo nie było po co, ale po tobie.
Ale on ma olej! Ty rozumiesz?
Dobra.
To było lepsze od ketchupu.
Ale weź najpierw w ogóle to wypluć.
Gdzie jest zakrętka?
Mogę próbować?
Dobra.
Dać mi zakrętkę.
Czekamy na czwartą rundę i idziemy do innego pokoju.
Daj mi zakrętkę. Ktoś mi da zakrętkę?
Dobra, jednak zmieniłem zasady i gramy do trzech punktów, bo tak to by to trwało w nieskończoność. Każdy ma po jednym i w sumie gramy w marynarzyka. Marynarzyk.
Marynarzyk. Wygrałem.
Marynarzyk. Kurwa, Chciałem dać papier, chciałem dać papier. Dobra.
Czyli co daj pierwszy?
Ty pierwszy wybierasz i bo drugi ja zostaję. y, Ja biorę to, co zostało.
No dobra, jaki numerek?
Dwójka.
Okej. Nie będzie czytać.
Coś tak gównianego będzie coś się śmieje.
No, po jej minie takie coś takiego średniego.
No. Daj.
Może... Ale jeszcze nie bierzesz, halo, wszystko po
Jeszcze nie!
A, dobra.
następnym.
Elo, elo!
No bierz jakiś.
Ja wybieram jedynkę.
Dobra, czyli mi zostaje trójka.
Dobra.
No to.
Trójeczka.
Coś boję się, że w trójce jest najgorsze.
Mhm.
Jest!
Kola!
Kurde. Bierz jedynkę.
Czemu tutaj ty... Fuck, to jest cola z
Z
Co to?
tym, z olejem, nie.
olejem! A ty masz nie, ale ty masz wodę S? S.
Ty dostałeś akurat jogurt.
No i dobra.
Cola z olejem, jak to będzie smakowało, bo to jest w tym szklance po oleju.
Ale będzie, ale będzie czuć, będzie w szkole.
Ja to, ja, ale ja to pukałam.
Pokażesz to?
Tak.
Ale woda przecież nie zmyje olej, ale dobra, nieważne.
No dobra.
Spoko, może nie będzie czuć.
Bo się po prostu unosi. No pij.
Pij!
I co?
Nie czuć.
Widzowie, woda. Zajebiście.
O, zajebiście.
Woda. W sumie same dobre rzeczy były, ale mam drugi punkt.
No to w sumie ty masz dwa punkty.
Na pewno nie spiryt?
Hmm?
No, jak ty, ty, ty.
Jak spirytus, to nikt nie spirytusa nie ma.
A ty, ty to nie masz jakieś gówno pomieszane z wodą?
Akurat ty masz szczęście.
Czy kola?
To, no pij ten jogurt zasrany.
No właśnie, pij. Zasrany. O, czyli wiadomo z czym dodatkiem.
Ma, macie, dobra.
Dobra, więc jest 2, 1, 1 i idziemy do kolejnej rundy, bo to będzie trwało w nieskończoność.
Ale to, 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 to jest trochę zamrożone.
Dobra, jest piąta runda.
Fajnie widać.
Ua! Co ty mu robisz?
Piąta runda. Gramy w marynarzyka.
Maryna!
Marynarzyk.
Nażyk?
I ktoś z
Przegrałem,
Uuu.
nas.
przegrałem, przegrałem.
Ja nie chcę wybierać.
Mararzyk.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
Marynarz.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
Kurwa, nie chcę! Ja nie chcę wybierać.
Wybierasz? Jedynka, dwójka, trójka.
Się boję, że ja to
Spokojnie, dałam wam mało.
Myślę o między 1 a 3, ale...
No, rzeź!
Ona chyba znowu dała olej. Bo to jest pokapane.
Właśnie jest rozlane coś, ale...
Spokojnie, woda jest gdzieś.
Chyba, że to woda jest rozlana.
Jedynka, nie wiem, biorę jedynkę, ale coś czuję, że to zły wybór, bo trójka byłaby lepsza.
Mm, Dobra, nie wiem. Dobra, wybierać?
Dobra.
Ty drugą.
Ja biorę chyba... Eee,
No, wybieraj!
eee, zaryzykujmy dwójkę.
No
Dwójka tu.
Ona wygląda się podejrzanie, więc w sumie... Ale nie wiem.
I to ja trójkę.
Może to woda.
W sumie też nie wiem, ale...
No.
Dobra.
Nie, jak ja trafię coś...
No nie.
Uff, mleko znowu jest.
Co to kurwa jest?
No.
<laughs> To nic nie ma nawet.
To jest ostry sos niby.
Co to jest niby?
Nie wiem, dałam wam kropelki.
To jest chyba ostry sos.
Czy to miało być?
No bo, bo, bo,
Ja pi-
Cześć, cześć.
bo to w ogóle nie leci.
To weź...
Buziały.
Ale niech dajesz kropki, bo jak to...
To daj, ja sobie dam.
Robiłam tak, a to jakieś, a to jakieś tyci kropelki.
Woda, ja mam wodę, ja mam wodę.
Ja sobie dam.
Dwa, dwa, jeden.
To woda.
Ja mam mleko.
To woda.
Czemu od razu że tego mleka mi już się nie chce tego pić?
Ej, to mogę od razu z tego wziąć, Przemek?
No ty weź.
No.
O!
To woda, bo czuć po smaku.
Dobra, to ty...
Co ty, jak, jakbyś do idiotów gadał.
Ostry sos, Ghost Pepper jest bardzo ostry.
O, jak się cieszę, że
To jest z tego, z Ka- nie, to nie jest Ghost Pepper, to jest Carolina Reaper, to jest naj- jedna z najostrzejszych papryczek świata, no i myślę naj, najostrzejsza.
Tylko na kamerze, żeby było widać.
Ale pogadał jak do idiotów, ja się nie dziwię.
Ma 2 miliony Scoville'a.
No dobra, dawaj.
Żeby widać. Ja, ten
O matko.
Czekaj.
wuleczek ci poleci.
Może...
Może po prostu to wylisz.
Ej, może na łyżeczkę.
Dobra,
No to, to
Bo to nie będzie widać.
idę po łyżkę.
Przynieś łyżkę.
Dobra.
Ja sobie za ten czas łyknę mleko.
To weź szklankę, postaw tu i
Ja mam ciągle najgorsze, wiecie?
O to chodzi.
nalej.
Nie będę nalewał tego do szklanki, bo to nic z tego nie wyleci.
2, 2, 1.
A, no tak.
Taka długa, taka mała.
O, daj.
Pokaż widzom, jaka dziwna.
What the fuck, czemu to takie długie?
No.
No weź, bo ciebie
Nie.
Dobra.
Przemek w ogóle nie widać.
Widać, widać.
No jak jest taka osra.
O, ty!
O, tyle.
Oh my god. Ja mu już daję wodę.
No jest, dobra.
Ja już mu daję wodę.
No.
Wodą się nie popija, popija się mlekiem.
Nie, mlekiem.
Mleko!
Daj mleko.
Nie.
Mleko! Mleko!
O kurde, coś się...
O Kurwa, coś się przestawiło.
No.
Eee, poczekaj, bo muszę coś mleka.
Coś się, coś się popsuło.
Dokładnie.
Dawaj, ja mam tutaj mleko. Dużo mleka.
Bierz ten sos, bierz ten sos, dawaj.
Trzy.
O nie, o nie.
Całą łyżkę.
Dwa. Jeden!
Jestem przyzwyczajony do tego ostrego, ale... To jest bardzo ostre.
Pij, a nie gadaj.
Czuć, czuć. To.
Oh my god. No cóż.
Czuć ten nos.
No faktycznie.
Teraz.
Chudność ci?
No, trochę, trochę czuć.
Ej, kuchni. Kuchni. O, o Boże, my god.
To dla mnie.
Nie, nie ma już picia!
O Boże, my G.
Nie ma, bo ci punkta odejmę!
A czemu niby?
Bo, bo, bo nie, bo jeśli nie bierzesz, jak weźmiesz znowu ostry sos, to wtedy będziesz mógł popić. Takie zasady.
Dobra, wychodzimy na piątą ru... Nie, szóstą już. O, o, łezki poszły.
Czy to jest ostre?
Proszę pokazać tutaj ryj. O kurde. Proszę pokazać tutaj.
Ale im dałam.
A śpiewają, że...
Chyba, chyba jestem najmniejszą osobą.
Kur... Przybliżyć się można. Chłopaki niby nie płaczą, a to proszę pokazać ryja.
Ja, ja wybiłem.
O.
To ty płaczesz, ty płaczesz.
Popłakane. Dobra.
Miał szminkę.
Dobra, jak ja albo i wygramy, to już jest po rundzie.
No.
I przegranego czeka kara.
O.
Na razie tu Gabriel ma najbliżej, więc żegnaj, przyjacielu.
Ciekawe co, ciekawe co wybiorą.
Dobra, gramy w marynarzyka.
O nie.
Marynarzyk.
Marynarzyk. Iwo już przegrał.
No.
Jest.
Marynarzyk.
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 No kurde.
Mm, Stanowczo biorę
Dawaj. Gówno.
dwójkę.
Okej.
Tam jest dwójka.
Teraz Gabryś.
Ja wezmę trójkę.
Czemu mi ryja nie widać?
Trójka.
No to ja muszę jedynkę, bo zostałem.
Halo, co jest?
Jedynka.
No to dawajcie.
O.
I like the money.
O.
Woda! Łatwiutko z wami.
Ten ketchup.
Śmietanka.
Ketchup.
O, fuck.
Chcesz śmietankę?
No.
Śm-
Woda z śmietanką, ojej.
No.
Smacznego. A to nie jest złe, w sumie bardziej czuć mleko niż śmietanę, więc...
No. A Iwo
A ten zeruje
Ale on
ketchupik.
ketchup.
lubi.
A ile tego keczupu?
Zeruj ketchup. Przynajmniej, przynajmniej pół.
Pół.
Gdzieś tyle?
No.
No pół i usi.
Weź tak z dwa, trzy łyki.
A będzie pokaż się na kamerkę, bo tak trochę jest źle. No.
No, żeby było widać.
No Iwa, ty lubisz ketchup czy nie?
No Iwo pierwszy.
Jeszcze jednego.
Ty byś się skrzywił.
Ja wodę. Przecież ketchup nie jest zły,
Jest znowu to jest obrzydliwe.
No ja to mogłabym normalnie wypić.
ty jesteś jakiś dziwny.
Nienawidzę samego keczupu.
A ja mogę.
U mnie jeszcze te cząsteczki oleju pływają.
Wiem, u mnie też były.
Patrzcie! Ja, ja teraz...
O fuck, jak wy możecie tak lubić ketchup? To jest obrzydliwe.
No kurde, nie leci!
No.
Widzowie, jak nie lubicie y, takiego samego ketchupu bez niczego, to piszcie w komentarzu.
No kurde!
Ja lubię!
A!
Ciśnij mocno!
Bez, bez niczego to nie, nie wiesz, to
Nie da się!
Dobra, ja teraz piję tą śmietankę.
tak dziwnie, ale nie jest jakiś...
E?
Ja jeszcze mogę.
Nie, nie chcę lecieć, kurwa.
Dawaj.
Ja, ja kiedyś jak jadłam frytki i zostawał mi ketchup, to ja go
Dobrze jest.
I ten.
Czyli wygrałem!
wylizałam. O!
Gabriel ma jednego punkta i on dwa, więc jesteś przegranym. A wiesz jaka była kara?
Przegranie!
Jaka?
Mieszam ci!
Że przeciwnicy mieszają y, po dwie dowolne, więc ja daję dwie, on daje dwie i musisz tą mieszankę wypić.
Pierdolę was.
Dawać.
Przynajmniej łyka.
Nie, ty nas nie pierdolisz, nie pierdolisz.
Więc Gabrielu, proszę wyjść. Proszę wyjść.
Ale...
Kurwa.
Proszę wy...
O!
za bramę, bo ci odholuję. Ale dobra, my idziemy zrobić mieszankę.
Ale daj, dajemy.
Rzeczy, czyli olej.
Olej. Lecisz.
Do... Nie, nie tak dużo, kurde. Kurde, to się zmiesza. Daj ketchup. On lubi ostry sos, to daj mu ketchup.
Chyba on ostry sos lubi.
Do tego z ogórków.
Dawacie.
I do tego ostry sos jeszcze.
Iwo, możesz nalać, bo ja mam ścieżkę palca i coś mi chyba nie pyknie. O mega.
Dobra, o fu, o fu, ale to wygląda ohydnie. Dobra, dawaj.
O sok.
No, do tego tak z ogórków.
Sok. O, ho, ho, jak ja uwielbiam.
Że się nie rozbiła, nie?
Tyle?
Dobra, tak no już, już. Uhu, co tu się odwaliło?
Ostry.
Dobra.
Ja, wow, nie wiedziałam, że to takie fajne.
I do tego ostry sos. Ostry sos jeszcze jakoś.
O kurwa.
To...
Ma, ma zajebane.
A jak nie, a jak nie poleci?
Ma, m- już ma zjebane. On już ma zjebane normalnie.
No i...
Kurwa, leci. On już ma zjebane normalnie. Już ma zjebane.
Tyle?
No, jeszcze...
Już.
Kurde! Na mnie na podłogę.
Idę, idę.
Dobra.
Dobra, już wystarczy, bo
Dobra, ej, jest.
Idę,
Daj, daj łyże...
mi prawie
idę.
Daj łyżeczką.
Spokojnie,
Ja, ja to wymieszam.
już się
Ale on ma przerąbane. O fu! Ale chociaż łyka musi wziąć. To się nie miesza, bo to jest... O.
Przyniosłam papier.
Dobra, idę po niego widzowie.
Nie, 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 nie. Dobra, dobra, chyba tak nie jest
Powiem ci, że współczuję ci, chodź.
Ja też.
Współczuję ci. Cztery wzięliśmy rzeczy.
To dla ciebie.
Tak, pi.
Do the fuck?
Ale chociaż łyka, chociaż łyka musisz wziąć. A w sumie olej jest na górze, ale ty musisz, chyba się trochę zmieszało.
O, jak ja się
A bierz łyka, dawaj. Nie, chociaż dwa w sumie, dwa.
I to, i to.
Co to kurwa jest? Ketchup, olej, to jest ketchup na pewno.
No obstawiaj co jest.
To są cztery rzeczy?
No, cztery rzeczy.
Piwo wypiję to.
Ketchup, olej, woda po ogórkach i... I... Ostry sos.
Tak.
Wszystko?
Wszystko zgadłeś. <laughs> Podsłuchiwałeś.
To, teraz ty wypijasz, wypijasz to, wypijasz.
Dobra, pij to.
Jeden łyk.
Nie, dwa.
Dwa. Jak były złe rzeczy, piliśmy po dwa, więc teraz też.
Jeden taki możesz duży,
Dwa.
Przykro mi.
a drugi
Ale mi przykło.
Weź tak szybko dwa i sobie od razu popij wodą czy coś.
Ale mi przykło, pij to.
Ale to ohydnie
Kurewsko wam przykro.
No, jest przy, kurewsko przykro.
wygląda.
Pij, pij.
Pijesz, pijesz.
Dawaj.
Dwa łyczki. Mogą być nawet tysiące.
Żeby mieć za sobą. Dwa łyki i...
Już.
I nie jesteś Buda.
Nie ciągnij tego rzeź.
Raz.
O kur...
Dobra?
Ała, to musi boleć. Jak?
Powiem wam ciekawostkę? <laughs> Dlatego, że olej osiadł do samej góry, smakował to tylko olejem. Czyli nie miał smaku.
I robimy jeszcze raz!
<laughs> nie, nie robicie jeszcze raz.
Ue.
Nie robicie jeszcze raz.
Znaczy widziałem, że olej osia, to myślałem, że trochę nabyło smaku tego.
nie.
No Zosia tak dużo tego oleju nalała.
O ty kurwo. No właśnie.
Nie, ja już tego nie piję, już wypiłem. Dwa łyki.
Złe rzeczy.
Masz to cały wypis, bo tu jest tylko olej.
Nie. No to nie moje winy, że tak zmieszaliście.
No to nie moja wina, że ona tak dużo tego nalała.
No to widzicie, no to wy mieliście, wy mieliście...
A nie moja wi- wi- wina, że, że kurwa ten challenge taki jest.
Dobra, nie było tak źle, więc w sumie.
No.
Co widzowie mają zostawić pod tym filmikiem?
Yy, zostawcie lajka, zostawcie suba, wbijajcie do mnie na kanał Parkour KHGCF, ponieważ odbudowałem kanał i po prostu do Mateusza Gelca też wbijajcie.
I do Mateusza Gelca. Dobra, dam linki w tym, no.
No i tyle.
Nara.
Nara.